Hej. Czasem patrzysz na trzydziestoletnią kobietę i widzisz babcię. Czasem patrzysz na trzydziestoletnią kobietę i widzisz atrakcyjną, seksowną kobietę. <laughs> Tak samo patrzysz czasami na faceta, który ma trzydzieści lat, to już jakby był na emeryturze, a czasami patrzysz na pięćdziesięciolatka i mówisz, co to za małolacik. To akurat działa w dwóch kierunkach, ale wiadomo, że kobiety szybciej się starzeją i jakoś tak jest, że muszą więcej kobiet oczywiście wykonuje zabiegi gdzieś tam jakiejś medycyny estetycznej niż mężczyzn i to jest udowodnione, że większość, więcej tych kobiet to robi niż mężczyzn. Mężczyźni, wiadomo, niektórzy chodzą gdzieś tam na zabiegi, ale jest to na pewno mniejszy procent. I teraz mam pytanko do ciebie, no bo każdy z nas gdzieś tam się z kimś spotyka, spotykał albo będzie spotykał. I przyszłościowo takie dobre pytanie takie się nasuwa, na co zwrócić uwagę u partnerki, z którą chciałbyś dłużej się spotykać, nie wiem, dwadzieścia lat, dziesięć, trzydzieści, a może do końca życia. Na co zwrócić uwagę, jak to jest ważne w życiu późniejszym i jak to będzie gdzieś tam rzutowało również na to, czy będziesz miał babcię koło siebie, czy w wieku czterdziestu pięćdziesięciu lat, czy będziesz miał atrakcyjną kobietę, z którą będziesz się mógł zestarzeć. I również, czy będziesz miał kobietę, z którą będziesz w stanie mógł, móc żyć tak naprawdę, ponieważ na początku ona ci się zaprezentowała super, ale co później, na co zwrócić uwagę, żeby również to życie z tą kobietą było łatwiejsze. Dwie rzeczy. Popatrz, jak wygląda jej mama, jak jej mama się starzeje. Na rodziców popatrz. I popatrz również na to, jaki ona ma stosunek do matki, jak się odzywa do rodziców. Popatrz również na to, ponieważ te dwie ciekawostki mogą całkowicie zmienić twoje podejście do tej partnerki, całkowicie mogą zmienić zdanie również na temat tej partnerki i dla niektórych w tym momencie mogliby nawet zrezygnować z pójścia dalej. Też tak może być, bo widziałem wiele takich sytuacji i te sytuacje akurat były często trafne, ponieważ gdy mężczyzna zobaczył matkę, zobaczył, jak córka odzywa się do matki, to po prostu podziękował tej kobiecie.
Więc zwróć uwagę, zainteresuj się tym, czy to ci przeszkadza, czy nie przeszkadza, czy to jest istotne, czy to nie jest istotne. Również pisz w komentarzach, piszcie w komentarzach również, czy zauważyliście, jaka matka, taka córka, jak, jakie podejście córki do matki, takie będzie do ciebie. Piszcie w komentarzach, czy to jest ważne, czy to nie jest istotne, czy to tak naprawdę totalna bzdura. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z przepięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Będę wdzięczny za bardzo miłe komentarze, za elokwentne komentarze, bo każdy komentarz być może uratuje następnej osobie życie, a czasami pomoże w lepszym życiu. Trzymaj się ciepło. Hej!